Cześć, nazywam się Beata Tomczyk i bardzo gorąco witam Cię na moim kanale poświęconym budowaniu zdrowej, dobrej relacji z jedzeniem i przy okazji ze samą sobą. W ostatnim odcinku mówiłam o tym, że bardzo mocno różni się odczuwanie głodu fizjologicznego od głodu emocjonalnego. I właściwie, jeżeli odnieślibyśmy głód emocjonalny, odczuwanie głodu emocjonalnego do procesu odchudzania, do procesu budowania zdrowych nawyków żywieniowych, to okazuje się, że jeżeli wyeliminujemy z naszego życia jedzenie pod wpływem różnego rodzaju emocji, to tak naprawdę zostanie tylko i wyłącznie taki czysty głód fizjologiczny, a to spowoduje, że nasza masa ciała będzie się normować, bo jeżeli my będziemy dostarczać sobie taką ilość kalorii, jaką fizjologicznie potrzebuje nasze ciało, to wówczas masa ciała będzie naturalnie dążyła do tego swojego naturalnego właśnie optimum, bo tak zaprogramowane jest nasze ciało. Nasze ciało absolutnie nie dąży do tego, żeby mieć jakieś nadprogramowe kilogramy, jakiś nadprogramowy bagaż. Nasze ciało dąży do homeostazy również w odniesieniu do wagi ciała. Dlatego właśnie w procesie odchudzania czy budowania, budowaniu zdrowej relacji z jedzeniem zrozumienie przyczyn powstawania u Ciebie przykładowo głodu emocjonalnego jest bardzo istotnym elementem procesu zdrowienia. I dzisiaj pokrótce właśnie o tym, w jaki sposób poradzić sobie z jedzeniem emocjonalnym, z głodem emocjonalnym, w jaki sposób zadziałać na siebie, żeby ten głód emocjonalny właśnie nie przekładał się na nadmierne sięganie po jedzenie i w jaki sposób zapanować nad tym. Bo jeżeli doświadczasz w tym momencie głodu emocjonalnego i pod wpływem tego głodu ty sięgasz po jedzenie, to to się dzieje u ciebie już nawykowo i najprawdopodobniej nie wykształciłaś w sobie zachowań, które miałyby, powiedzmy, zbuforować tą emocję, do, która do ciebie przyszła i nie wykształciłaś w sobie być może zachowań, które miałyby tą emocję z ciebie uwolnić. Jesteś w stanie to zrobić, ale umówmy się, nikt nas tego nie nauczył, kiedy byliśmy dziećmi, więc jeżeli my nie podjęliśmy się tej pracy w życiu dorosłym, no to nadal nie mamy tych metod, tych technik, w jaki sposób poradzić sobie z takimi właśnie napływającymi emocjami i też boimy się, kiedy te emocje, szczególnie takie trudne, przychodzą do nas, że nas te emocje wręcz pochłoną, my się w, niej, w nich utopimy, zatopimy, za, zakrztusimy się nimi i, i nie będzie już jakby możliwości wyjścia z nich. I dlatego to nas mocno blokuje przed tym, żeby Przyjrzeć się tej emocji, która przychodzi, a niekoniecznie od razu tą energię, która jest związana z emocjami, przekierować na jedzenie, żeby poczuć właśnie tą tymczasową, krótkoterminową ulgę, która, umówmy się, długoterminowo wcale dla nas nie jest dobra i my dobrze wiemy, że konsekwencje takich zachowań są dla nas druzgocące, zarówno jeżeli chodzi o aspekt fizjologiczny, jak i aspekt psychologiczny. Więc tutaj to jest naprawdę no, bardzo, bardzo kluczowe. Też zobaczmy, że mm, tłumienie emocji wymaga od nas pochłania-, pochłonięcia bardzo dużej ilości energii, ponieważ my musimy te emocje, jakby my wtedy te emocje trzymamy w sobie, nie puszczamy ich, a emocja nieuwolniona zostaje w ciele. Emocja nieuwolniona zostaje w ciele i nam się wtedy wydaje, że to życie jest takie właśnie ciężkie, przytłaczające i też nie mamy zasobów na to, nie mamy przestrzeni na to, żeby prawdziwie cieszyć się z tych dobrych emocji, z tych dobrych momentów w naszym życiu, bo cały czas gdzieś tam podświadomie trzymamy, ym, te trudne emocje, żeby one nie wypłynęły na wierzch, bo być może są bardzo ciężkie dla nas, albo nie chcemy sobie właśnie czegoś uświadomić, bo te emocje najczęściej właśnie po to są, żeby nam coś uświadomić. Ym, no i właśnie, po co są te emocje? One nam, ym, one nam coś uświadamiają, czyli niosą jakąś dla nas bardzo, bardzo cenną informację. Informację. Można powiedzieć nawet, że są jak taki czuły opiekun, który strzeże naszych granic, naszej asertywności, naszego dobra, naszego bezpieczeństwa. Y, każda emocja jest właściwa i każda emocja jest potrzebna. I samo uświadomienie sobie tego, aha, czyli ja mogę odczuwać złość, ja mogę odczuwać smutek, ja mogę odczuwać frustrację, jest bardzo uwalniające, bo to oznacza, że ja mogę to czuć. Bo kiedyś w przeszłości, kiedy byliśmy dziećmi, powiedziano nam, że są emocje dobre i złe i nieładnie jest się złościć. Złość piękności szkodzi, chłopaki nie płaczą i wiele, wiele różnych innych przekonań, które na pewno gdzieś tam usłyszałaś. I w związku z tym nam się wykształciło takie przekonanie, że właśnie te emocje trudne, wstydu, złości, smutku, zazdrości, o nie wolno zazdrościć, one są złe. A jak są złe, to nikt z nas nie chce być zły. A dziecko przyjmuje wszystko, co usłyszy, jako świętą prawdę. Szczególnie jeżeli usłyszało to od swoich rodziców czy opiekunów, czyli osób, które są dla nich świętością, niemalże Bogiem, bardzo ważnymi osobami w ich życiu, które kształ-, którzy kształtują ich osobowość. Więc jeżeli ja sobie uświadomię, że właściwie każda emocja jest ważna i potrzebna, to to już jest uwolnienie. To już jest wpuszczenie przestrzeni, zrobienie przestrzeni na te emocje.
Co nam może powiedzieć emocja smutku? Że coś było dla nas ważne. Co nam może powiedzieć emocja złości? Że ktoś być może przekroczył naszą granicę albo zachował się wobec nas niestosownie. Co może nam powiedzieć emocja wstydu? Że coś, co zrobiliśmy, może nie było do końca właściwe. Co może nam powiedzieć emocja zazdrości? Że też tego chcemy. To jest dobre. Emocja zazdrości wcale nie jest zła i nie powinniśmy się za nią wstydzić. Emocja zazdrości dobrze pokierowana może być mega motorem do zmiany chociażby naszych nawyków żywieniowych, bo zobaczysz sobie taką, nie wiem, kobietę, która ma piękne, zgrabne ciało i też chciałabyś mieć takie ciało i pozazdrościsz jej. A skoro zazdrościsz jej, to tak naprawdę to jest w zasięgu Twoich możliwości. I Ty też tak możesz. Teraz moja praca polega na tym, żeby właśnie wpuścić tą emocję i, i wyciągnąć z niej wnioski, czyli tą informację, wyciągnąć informację. Więc y, emocja, jak my wyciągamy z niej informację, z czym do nas przyszła, to potem właściwie ona nie ma potrzeby siedzieć z nami. Nie ma potrzeby zatruwać nam życia i sprawiać, żeby to życie było ciężkie. A jeżeli emocja jest informacją, a emocja z łaciny to jest emovere, czyli poruszać, to informacja, z jaką przyszła emocja, ma nas poruszyć. To wszystko, kropka. Więc pytanie, dlaczego czasami nie wpuszczamy różnych emocji? No właśnie, bo czasami nie wpuszczamy. No i na ostatnim odcinku, tym, którym mówiłam, czym różni się głód fizjologiczny od emocjonalnego, mówiłam o takich trzech technikach, metodach, które Ty już w tym momencie możesz wprowadzić do swojego życia, żeby poczuć większą więź ze swoimi emocjami, ale w takim znaczeniu, że Ty wpuszczasz te emocje, większe połączenie, większe zrozumienie. To są właści- najwłaściwsze słowa, takie zrozumienie właśnie swoich emocji, wpuszczenie ich. I mówiłam o tym, żeby być uważnym na co dzień, czyli żeby przyglądać się swoim stanom emocjonalnym na co dzień, w ciągu dnia, również wtedy, kiedy jest generalnie Ci dobrze, kiedy nic się takiego złego w Tobie nie dzieje, ale również starać się, próbować namierzać te emocje, kiedy jest trudniej. To oczywiście wymaga troszkę większego, powiedzmy, takiego większego, powiedzmy, zaawansowanego poziomu, ale to pomału, jeżeli wyuczysz swój umysł, że Ty jesteś wyczulona na swoje stany emocjonalne w ciągu dnia i potrafisz rozpoznawać te, powiedzmy, neutralne stany emocjonalne, to równocześnie umysł zacznie uczyć się rozpoznawać też te trudne stany emocjonalne. I tutaj bardzo zachęcam Cię do Zaglądnięcia, zerknięcia na koło emocji i koło uczuć. Jeżeli to wpiszesz w wyszukiwarkę, takie coś Ci się wyskoczy, żebyś zapoznała się z jak ogromnym wachlarzem emocji i uczuć dysponujesz. I kolejna kwestia, to prosiłam Cię, abyś próbowała tworzyć sobie takie strategie działania na teraz. Czyli jeżeli ja poczuję, a wiesz już, czym się różni głód fizjologiczny od emocjonalnego i wiesz już, że głód emocjonalny przychodzi nagle, na najczęściej jakieś konkretne posiłki, najczęściej cukier i tłuszcz w połączeniu, albo jakiś bardzo ostry, gorzki smak, tak, ostry, to Ty już wiesz, aha, to zapala Ci się lampka, to nie jest głód fizjologiczny. Ty też wiesz, że jadłaś dwie godziny temu i Ty wcale jeszcze nie jesteś głodna, więc to pewnie jakaś takie napięcie w ciele się wytworzyło, więc jest to głód emocjonalny. I Ty potrzebujesz sobie znaleźć taką strategię działania, czyli ja wiem, że wtedy i wtedy, kiedy to nastąpi, to ja zachowam się tak i tak. I wtedy naj, najfajniejsze takie są techniki, kiedy Ty wprowadzisz coś, co Cię wybije z podświadomego działania, z nawykowego, automatycznego działania, czyli wpuszczasz świadomość. Może to być chociażby, kiedy czujesz takie napięcie w ciele, znane Ci już, to możesz właśnie pójść na spacer, otworzyć okno, zrobić kilka głębszych oddechów, czyli takie techniki na teraz. I Ty zaczynasz je praktykować, praktykować, aż umysł załapie, że kiedy i zacznie rozumieć, że kiedy Ty odczuwasz jakiś taki dyskomfort emocjonalny, to masz zastosować tą i tą technikę. I tutaj też polecałam Ci wizualizowanie tego, czyli Ty w warunkach komfortowych rano albo wieczorem, albo w ciągu dnia, kiedy masz możliwość, próbujesz sobie to zwizualizować. Siebie w tym stanie i reagującą tak, jak tego od siebie oczekujesz. I umysł zacznie łapać, że Ty tego od niego wymagasz. A nasz umysł w swojej doskonałej konstrukcji właśnie po to jest, żeby wykonywać nasze rozkazy, nasze zadania, które mu zadamy. I jeżeli my te rozkazy mamy w głowie podświadomej niezaktualizowane, no to nasze dawne przekonania, przywary będą nami rządziły, bo umysł będzie myślał, że właśnie tego od niego wymagamy. Dlatego tak ważna jest praca z przekonaniami, z umysłem, z tym, co myślimy o nas samych, o świecie i tak dalej. Ale to jest na oddzielny odcinek temat, a nawet kilka odcinków. I kolejną rzecz to prosiłam Cię, abyś zauważała, że jeżeli znajdujesz się w tym stanie emocjonalnym, takim trudnym, który chce wywołać w Tobie zjedzenie czegoś, żeby pozbyć się tego napięcia, to tak naprawdę jeżeli my damy przestrzeń na tą emocję, to zauważymy, że ta emocja jest jak fala, trochę jak zachcianki, czyli mm, mamy początek, mamy fazę kulminacyjną i mamy fazę opadającą. I tak dokładnie jest, bo wszelkie badania dowodzą, że mniej więcej taka emocja trwa w nas około dziewięćdziesiąt sekund, jeżeli pozwolimy jej wybrzmieć, chyba że to jest jakiś cięższy kaliber, ale generalnie takie emocje nie trwają w nas długo, jeżeli my nauczymy się świadomie nimi zarządzać. Więc to były te trzy pierwsze takie techniki, które Ty już możesz Już możesz zacząć trenować, stosować w swoim życiu, wprowadzać, żeby umysł zaczął łapać, że to dla Ciebie to jest ważne. Warto to podkreślać, to jest dla Ciebie ważne. Generalnie to, co mi osobiście pomogło w budowaniu takiego, takiej dobrej relacji z moimi emocjami, a umówmy się, osoby, które miały zaburzenia odżywiania, miały anoreksję, bulimię, kompulsje różnego rodzaju, a to właśnie jest moja historia z przeszłości, to takie osoby tutaj mają duże pole do pracy z emocjami, bo to generalnie najczęściej jest podyktowane emocjami, zablokowanymi emocjami, braku kontaktu ze sobą, ze swoim ciałem, ze swoimi potrzebami. Więc tutaj to, co mi bardzo pomogło w takim budowaniu takiej zdrowej relacji z moimi emocjami, w nawiązywaniu kontaktu z moimi emocjami, to takie, to takie uświadomienie sobie, że ja mam wpływ na moje życie, ja mam wpływ na moje zachowania, ja mam wpływ na to, co zrobię z myślami, które do mnie przychodzą, a w związku z tym ja mam wpływ na moje emocje. W jaki sposób one do mnie przyjdą, co z nimi zrobię, czy pozwolę im zostać, czy pozwolę im pójść, tak? Odczytam wiadomość jak list i pozwolę im pójść. Ja mam na to wpływ, bo tak naprawdę to ja kreuję moje życie i nieważne jaka była moja przeszłość. Ja mogę utknąć w mojej przeszłości i narzekać, że miałam takie wychowanie, takie, takich rodziców, takie doświadczenia. Mogę w tym utknąć, możesz w tym utknąć, ale pytanie, czy to jest dojrzałe podejście do życia, w którym ja teraz jestem i czy ja chcę być dzieckiem nadal, zranionym, nieukochanym, czy ja chcę stanąć teraz do mojego życia jako osoba dorosła, dojrzała i chcę teraz sobie dać te braki, których może właśnie nie, mia- nie miałam tych rzeczy, które właśnie wygenerowały we mnie te braki, czy ja sobie teraz chcę to dać jako osoba dorosła, bo mogę wykształcić w sobie wewnętrzną matkę, wewnętrznego ojca, osobę dorosłą, która będzie utulała to moje wewnętrzne dziecko, które, umówmy się, będzie nieraz się odzywało, bo to jest naturalne. Czy ja wybieram utknąć w tych moich trudnych emocjach, w tym moim smutku, rozżaleniu? Co ja wybieram? To jest wybór. I zaufaj mi, jeżeli ty wybierzesz to, że chcesz jednak popracować nad swoją przeszłością, nad tym swoim stanem i zacząć kreować, czyli czego ja teraz chcę od mojego życia, to to się zacznie dziać. To nie jest od razu, jest to proces, ale to się zacznie dziać. Więc to uświadomienie sobie tego mi generalnie dało ogromną moc sprawczą. Bo to znaczy, że to nie jest tak, że zalewa mnie emocja smutku, ja się w niej utopię, utonę. Nie. To jest tak, że ta emocja smutku przychodzi do mnie i ja mogę wykształcić w sobie taki bufor. I tutaj przechodzę do takiego tematu właśnie dojrzałości emocjonalnej. I myślę, że taki przykład Może do Ciebie bardzo trafić, zwizualizowanie takiego buforu wokół Ciebie, czyli przychodzi do Ciebie jakaś emocja, coś Cię striggerowało, coś się tam poruszyło w Tobie, tak? I Ty widzisz tą emocję jak taką strzałę, która chce w Ciebie uderzyć. I w momencie, kiedy jest już ta strzała, powiedzmy, z tą emocją bardzo blisko Ciebie, to Ty masz wewnętrzny bufor, taką kulę, która powoduje, że jak ta strzała wchodzi w ten bufor, w tą kulę, to zwalnia. Czyli nie uderza w Ciebie bezpośrednio, ale zwalnia. Ty nie walczysz z nią, bo ona zwolniła swój bieg. Ty nie odpychasz jej, tylko ty się jej przyglądasz. Oczywiście widzisz ją i przeżywasz ją i to jest naturalne, że teraz ta emocja jest w tobie, jest w tej kuli, ona zwolniła, więc teraz dajesz sobie przestrzeń, żeby przepłynęła złość, prze-, przepłynęła irytacja, przepłynęło y, zestresowanie, lęk, smutek, żal, rozżalenie, tak? I teraz poczuj to, jak przez całe twoje ciało, przez głowę, przez stopy, przez ręce przepływa ta emocja, oddychaj w tym, to jest tak proste, a tak skuteczne. I kiedy poczujesz, że już jesteś w kontakcie z tą emocją, to warto zapytać się wtedy siebie, z czym przychodzi, czym jest ta informacja, co ona tam zawiera, co mi niesie, co mi chce powiedzieć. I teraz jak ja odczytam tą informację, że jestem zazdrosna o sylwetkę tamtej kobiety, że czuję rozżalenie do mojego szefa, bo mnie nie potraktował właściwie, albo nie wynagrodził właściwie, albo czuję irytację na dzieci, ponieważ strasznie krzyczą, ponieważ czuję żal, że moja przeszłość taka była i taka. To pytanie zasadnicze, czy mam na to wpływ, czy na to nie mam wpływu? Czy mam tutaj coś zadziałać, poruszać, czy nie? Jak to jest moje i mam na to wpływ, to działam. Czy mam wpływ na to, że moje dzieci krzyczą? Nie do końca. Czy mam wpływ na to, że kobieta ma, powiedzmy, jest zgrabniejsza ode mnie, w moim oczywiście tutaj jakby patrzeniu? Tak, mam wpływ na to, w takim sensie, że ja też mogę teraz y, zacząć działać z moją sylwetką, z moim ciałem, na poważnie. Czy mam wpływ na to, że nie podoba mi się moja praca? Tak, mam na to wpływ, mogę z niej zrezygnować, a jeżeli z niej nie rezygnuję, to decyduję y, przestać się irytować do czasu, aż na przykład innej pracy nie znajdę. Czy, czy jakikolwiek inny przypadek. Czy mam na to wpływ, czy nie mam na to wpływ, wpływu? I my tutaj się właśnie często boimy, że ta trudna emocja, że ona właśnie nas właśnie pochłonie, że ona nas tam pochłonie, będzie nami zarządzała i nie będziemy umieli z niej wyjść. Nie. Jeżeli zaczniesz stosować techniki uwalniania emocji, a jest ich cała masa, o oddechu to jest jakby ta technika podstawowa, ale jest ich dużo, dużo więcej, to emocja naturalnie zacznie wypływać z ciebie, bo ona nie ma interesu w tobie siedzieć. Ona tam wcale nie chce się zameldować w tobie. Ona ma przyjść, przepłynąć, masz odczytać informację, ona ma pójść. Nie masz czego zajeść. Im bardziej zajadasz, tym więcej emocji się w tobie kumuluje, tym większy ciężar czujesz w sobie. No bo właśnie, jeśli uciekasz w jedzenie, ale też inne nałogi, alkohol, telewizja, telefon, media, jakieś hazardy, cokolwiek, to znaczy, że nie chcesz czegoś czuć. I teraz warto zapytać samą siebie, przed czym uciekasz. Bo może się okazać, że uciekałaś pół swojego życia przed jakąś emocją, bo nie chciałaś stanąć w prawdzie przed sobą, przed tym, że coś czujesz, ale tego nie wyrażasz, albo przed tym, że nie jest dobrze, ale się boisz coś zadziałać, coś zrobić. I przyznanie się do tego może wywołać w tobie jeszcze większą gorycz, smutek, bo to będzie oznaczało, że nie wiem, powiedzmy, że przez pięć lat, dziesięć lat swojego życia czegoś nie robiłaś albo żyłaś w nieprawdzie ze sobą, ale niestety, jeżeli ja nie chcę pogrążyć się w ciężarze moich emocji, jeżeli ja chcę wyjść z jedzenia emocjonalnego, to ja potrzebuję stanąć w tej prawdzie. To, to się też nie musi dziać się od razu, że ja po prostu teraz wszystko naraz. Małymi kroczkami, dzisiaj, teraz, z czułością, czułością do siebie. Traktując przeszłość jako zasób, cenny zasób, który mówi Ci o tym, że na przykład tego i tego, tego już, ja, Ty już tego nie chcesz w swoim życiu, bo już to przeżyłaś i to jest Twój wielki, cenny zasób. Więc tak naprawdę chęć ucieczki od tych emocji i pójście w jedzenie emocjonalne za każdym razem coraz bardziej oddala się, oddala Cię od ciebie samej. A każde zapytanie się siebie, co tam, przed czym uciekam, powoduje, że Ty się zaczynasz otwierać na połączenie ze sobą i na dialog wewnętrzny ze sobą i na takie życie w prawdzie ze sobą. Więc potrzebujesz wpuścić tą emocję, a nie nawykowo pod wpływem bodźca, a tym bodźcem może być sklepik, może być, mm, nie wiem, cukiernia po pracy, kiedy wstępujesz, tak? Może być właśnie jakaś sytuacja stresująca. Ty ten bodziec musisz zauważyć i zapytać się siebie, kiedy już poczujesz, że gdzieś tam wpuściłaś tą emocję, co ona mi mówi. Takie niewinne pójście do sklepiku po pracy, po jakiegoś tam cukierka, może być nie tylko niewinnym pójściem po słodkie, bo mam teraz taką ochotę, ale nagle się może okazać, że ja notorycznie tak robię, bo mam tyle stresu w pracy, nie wyrażam siebie w pełni albo nie mówię tego, co myślę, albo robię za dużo i jestem tak przemęczona, tak zdenerwowana, tak zestresowana, że ja potrzebuję to rozładować słodyczami. I wcale to już nie jest niewinny cukierek.
Więc stanięcie w prawdzie przed sobą, wpuszczenie tych emocji, nauczenie się technik pracy z emocjami, to jest kluczowe, jeżeli chcesz się pozbyć jedzenia emocjonalnego. Oczywiście obok, zawsze to podkreślam, w wytworzeniu w sobie takich nawyków jedzenia dosyta z uważnością i różnorodnie, właściwe komponowanie posiłków. To jest bardzo, bardzo istotny, główny element, bo jeżeli Ty masz dobrą bazę fizjologicznie, to możesz pracować z emocjami. Tutaj też oczywiście kwestia zasobów psychoenergetycznych, odpoczynku. To wszystko jest również bardzo istotne. I ja już dzisiaj, jeżeli otwierasz się na taką pracę ze sobą właśnie w obszarze emocji, to pragnę Cię zaprosić na taki trzydniowy, taki trzydniowy kurs poświęcony właśnie pracy z emocjami, w którym powiem Ci dokładnie, jeszcze bardziej szczegółowo właśnie w jaki sposób, co te emocje z nami robią, po co są i jak przede wszystkim z nimi pracować. Poznasz wiele różnych technik somatycznych, spontanicznych i takich różnych psychodietetycznych również, które pomogą Ci przestać jeść emocjonalne, a zajrzeć bardziej w głąb do siebie. Techniki samorozwoju, które sama stosowałam i nauczyłam się ich i też obecnie je polecam moim podopiecznym na sesjach. Więc na pewno dam Ci znać, kiedy ten kurs będzie dostępny na moim sklepie. Bardzo bym chciała osobiście, żeby jak największa liczba osób nauczyła się pracować ze swoimi emocjami, bo sama wiem, jak to jest ogromny ciężar, jak bardzo to niszczy moje zdrowie, moje samopoczucie, zdrowie fizyczne, psychiczne, jeżeli ja nie jestem w połączeniu ze swoimi emocjami, czyli ze sobą, czyli nie żyję w prawdzie tak naprawdę ze sobą. Więc na pewno dam Ci znać, a póki co dziękuję Ci, że byłaś ze mną, że odsłuchałaś do końca, czyli otworzyłaś się na tą pracę już ze sobą w tym momencie, bo to już teraz ten odcinek w Tobie pracuje. Jeżeli odcinek Ci się podobał, to będzie mi bardzo miło, jeżeli dasz łapkę w górę, wtedy będę mogła dotrzeć do jeszcze większej liczby osób i oczywiście zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, żebyś była na bieżąco, żebym mogła wspierać Ciebie w budowaniu dobrej i zdrowej relacji z jedzeniem. Też oczywiście, jeżeli na to się otwierasz, to zapraszam Cię do mnie na sesje coachingowe jeden na jeden, w którym już bezpośrednio dotykamy Twoich konkretnych aspektów życia, obszarów, które są dla Ciebie problematyczne i odbijają się na Twoim żywieniu, ale też uczymy się prawidłowo odżywiać. Także dziękuję Ci za Twoją obecność. Trzymaj się cieplutko. Pa, pa.